Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Xiaomi Mi 10 kontra Asus Zenfone 6, czyli Snapdragon 855 kontra Snapdragon 865. Dwa Snapdragony, jeden po drugim. Sprawdźmy, jak działają. Oba telefony mają po 8 GB pamięci RAM i procesor jeden z jednego roku, drugi z drugiego. Zobaczmy, jak to będzie ogarniało, jak jeden, który będzie szybszy, który będzie wolniejszy. Lecimy. Wyczyszczona pamięć, co już sobie można, czekajcie, ciach, zobaczyć, pyk, tutaj nic, tu nic, więc jedziemy. Allegro. No, w sumie to Zenfone. AliExpress, Xiaomi, Ceneo, Xiaomi, Galeria, też Xiaomi, HBO Go, Xiaomi, Ipla. <laughs> Minimalnie chyba Zenfone wystartował pierwszy. Jak dojadę Xiaomi, mapy Xiaomi, Player.pl, też Xiaomi, OLX Xiaomi, Pyszne.pl, też Xiaomi, nie czekam, ale wnioski, no tu nie mamy Glovo, dobra, nieważne. Sklepy praktycznie remis, minimalnie może mrugnięcie oka Xiaomi, to samo Spotify, TapTalk, Razi, od razu Asus, TripAdvisor, Xiaomi, no tu Asus troszeczkę dłużej, Twitter, prawie tak samo dla Xiaomi, Uber, ciach, ciach, pach, tach, tach i wygrała Xiaomi, Wykop, też Xiaomi, minimalnie szybciej, YouTube, Xiaomi kontra Asus, no wiadomo, że ten troszkę szybszy, ale widzicie, telefony z roku na rok, jest sens zmieniać? Widzicie tu jakąś taką rozsądną i sensowną wydajność? Między Snapdragon 865 a 855 jakaś kosmiczna różnica? Nie. No to po co wydawać kasę na zmianę telefonu co roku? Bez sensu, no nie? Też mi się tak wydaje. Dobra, zobaczmy, co z RAM-em. Dwa w obu jest po 8 giga. Co tu mamy? Wszystko, czy będzie wszystko siedzieć, czy nie? Allegro w ramie. Tu AliExpress tak samo, Ceneo tak samo, Galerię tak samo, HBO Go tak samo i Pla. Pięknie w obu. To jest tak, jak być powinno. No, może chociaż patrzcie, ta nakładka Asusa chyba nawet szybciej wyrzuca apki do ekranu głównego. Takie mam minimalnie wrażenie, że nawet ten odczucie prędkości działania troszkę <laughs> lepsze na starszym procku. Chociaż wiadomo, to nie są identyczne urządzenia. Kwestia różnicy nakładki i jak to tam jest ogarnięte, ale jak widzicie, w Asusie całkiem rozsądnie.
Ale konkluzja taka, że RAM-em zarządzają tak, jak być powinno. Więc dobra, zamykamy, czyścimy. I czy będzie jakaś różnica większa w grach między jednym snapem a drugim? Lecimy. Asphalt 9. Czy tu się coś nam pokaże? W znaczeniu, czy będą jakieś różnice. No, taka, że na mgnienie oka. Przysłowiowe, dobra, to było tędy. Asphalt 8. Tu troszeczkę szybsze. 865 niż 855, co widzicie. Tu można było już różnicę zobaczyć. Następnie Temple Run 2. No, konfig się dociąga, to będzie minimalnie wolniej na Asusie. To trzeba wziąć pod uwagę. Ja nie będę powtarzał, tylko do naszego czasu. Ciach. Subway Surfers. Tu sytuacja wygląda taka, że może w grach już 865 troszkę jest szybszy, więc jeżeli gracie, to można się kusić na to, żeby Wam coś się chwilę szybciej odpaliło. No, nie wszystko tak działa. Dobra, Asphalt Extreme. W poprzednim tytule prawie że remis. No to widać, że pasek troszkę szybciej leciał. No ale to są naprawdę małe różnice. Unkilled. Tego chyba Kuba ma klawiatury jeszcze dobre. Czy coś w tym stylu. To się trzeba tego trzymać. Bo wiadomo, ta często się nie ma co zmieniać tych fonów. Może to wychodzi tego multum. Sam mam teraz chyba z 15 sztuki. Żeby to ogarnąć, to trochę mi zajmie. Ale widzicie, jest jak to wygląda. No i co? Tutaj ostatni tytuł PUBG. Szwak, widzicie, w Mi 10 lepszy trochę ekran jak dla mnie. Ładniej świeci, mówiąc krótko. No i mi tutaj sobie wygrało. Ale strasznie, widzicie, bez etui to ten telefon no, dosłownie tańczy. Prawie że jak szalona, tylko nie jest rudy. No. No dawaj Asus, coś tutaj ten. Dawno nie odpalane i pewnie coś dociąga, doinstalowuje. Dobra, nie będziemy na to czekać. Ale no wniosek widzieliście. Jeszcze zobaczymy tylko, co będzie w ramie. Ciach, ciach. No nie, no co ja odpalam? Jakiś AliExpress, dobra. Nieważne. Ciach. Tu jest. Temple Run jest.
Tu też jest. Tu mamy dalej dead trigger. Tam, gdzie być powinien. Asfalt jest w ramie w obu. Następnie jest unkilled. Na pewno te powroty z zakrzywionego ekranu niż tego płaskiego <laughs> są wygodniejsze. Bo fajnie palec leci w górę i PUBG też jest. Czyli mniej więcej RAM 8 GB zarządzane bardzo ładnie, bardzo dobrze. No i cóż, no wiadomo, ten trochę szybszy, ten równie dobry, prawie że tak samo szybki. Wnioski Wam powiedziałem w międzyczasie w filmie, więc kto słuchał, ten wie, kto nie, sobie musi przewinąć. No i cóż, tak wygląda porównanie tych dwóch smartfonów, czyli Mi 10 kontra Asus Zenfone 6. Wszystkie playlisty odnośnie obu tych smartfonów tu znajdziecie, wiele porównań z innymi smartfonami. No ale oczywiście wiecie, co trzeba dodać, żeby było fajnie, czyli jakieś subskrypcje, dzwoneczek, komentarz. To się przydaje. No i cóż, na dzisiaj tyle. Mi 10, Asus Zenfone 6. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!